Tak. Trzeba <laughs> No bo ja. Brawo! Słuchajcie, bardzo dobry czas. 5 minut 34 sekundy i 20 sekund Ale dwa razy zerwana linka co oznacza, że mamy 5,54. To dobrze. że my jeszcze No słuchajcie, no trzeba wrócić, nie? Ale po co? Możemy tutaj. Trzeba wrócić. Tak, na, tak. na powrót macie. A jak można jest teraz? Tak samo. Dobrze. co można zrobić sprawniej, co można szybciej. pata bo teraz było takie? Teraz Cztery minuty macie na powrót. Ej, cztery minuty mamy na powrót. nie, nie, Przejdziecie, przejdziecie. tak samo. Nie kara na następnym zadaniu. Łobud z dwóch. Dwa, tutaj, dwa, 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 dwa. Dwa, dwa, Drogi, drogi, drogi! Dajcie trzy minuty i 4 sekundy. O, o, o. Zespół jest wtedy, kiedy wszyscy ja, mamy do siebie zaufanie. Słuchajcie, no jest tak, że boimy się, tak? To któraś koleżanka się ba, że ją upuszczą, ale zaufała, że chłopaki na pewno jej krzywdy nie zrobią tutaj, tak? Nie pozwolą, żeby spadła. To jest, słuchajcie, to jest, dla każdego z nas jest dyskomfort. Nikt nie lubi, jak go trzymają tam i gdzieś przerzucają przez jakieś tam Ale to jest zaufanie do zespołu. Jesteśmy jedną drużyną, mamy jeden cel, możemy na sobie polegać. No tak się buduje zespół właśnie. W ten sposób, tak? No i każdy poczuł się. I każdy się, I każdy się trochę obudził po obiedzie. <gulanie> Ćwiczenie się nazywa balonowa bitwa. Niektórzy już znają. Drużyna żółtych będzie i drużyna niebieskich. Każdy musi sobie nadmuchać balonik i przywiązać go takim cienkim sznureczkiem na wysokości kostki do nogi. Objętnie do prawej albo do lewej. I potem będziecie sobie wzajemnie te balony. Niszczyć. Trzeba je przydepnąć, tak żeby pękły. No, Wam się naradzać, niebiescy, tam wymyślamy strategię. No jakoś wydaje mi się, tą nogą nawet. <elżytkowni> no i mamy jakąś taktykę, czy nie? No. łamać Ej, gałuboj wśród was! Chodź tu! Тобто, вони будуть розвиватися? Ні, вони не розвиватись! Ха-ха-ха! Ааа! Ніхай дружина... ЖОЛЬТИХ! Браво! ya <laughs> düşecek <laughs> <laughs>